Hello.
It's me.
To ja.
I just killed your boy,
Właśnie zabiłem twojego syna, Shaun.
I just killed Danny.
Zabiłem Deniego.
I had to.
Musiałem.
He was gonna shoot my son.
Zastrzeliłby mojego syna.
Sean's gonna come after you, Michael.
Shaun będzie cię ścigał, Michael.
He's gonna go after your family.
Twoją rodzinę też.
I'm the only one ever cared about you.
Tylko ja cię lubiłem.
And all of that ended when you killed my son.
Przestałem, kiedy zabiłeś mi syna.
You got no choice.
Nie masz wyjścia.
I'm coming after your boy with everything I got.
Dorwę go za wszelką cenę.
And when it's done, I'm gonna look you in the eyes just like you look at me in the eyes right now.
A kiedy skończę, spojrzę ci w oczy, tak jak ty patrzysz w moje, i zobaczę w nich pustkę,
And I'm gonna see how empty they are without your son in the world.
która pozostała po twoim synu.
Then I'll let you die.
A potem cię zabiję.
I'm gonna do what I have to do to protect Michael.
Zrobię co mogę, żeby ochronić Michaela. W tym roku!
Hey, Terry.
Cześć, Terry.
You can't ever pull that trigger.
Nie możesz zabić, rozumiesz?
You understand me? You pull that trigger, you're no better than I
Jeśli zabijesz, nie będziesz lepszy ode mnie. Zabijacie każdego w tym domu i w domu rodziców jego żony.
You drink coffee, Harding?
Pijesz kawę, Harding? Sześć kubków dziennie od trzydziestu lat.
A little extra sugar.
Dosyp sobie cukru, to będzie długa noc.
It's gonna be a long night.
So I heard you left Frank face down in the subway.
Podobno zostawiłeś Franka twarzą w dół.
Thought he would have worn you down.
Myślałem, że cię wykończy.
So did I.
Ja też. Jedna noc, żeby przeżyć. Umrzeć. Uciec.
One night to figure this out.
Jedna noc, żeby coś wymyśleć.
One night.
Jedna.
Wherever we're going, when I cross that line, we're going together.
Kiedy przekroczymy już tę granicę, to razem. Wkrótce.